Szok w Kijowie. Totalna panika i dezorientacja na najwyższych szczeblach władzy. Czasow Jar, kluczowy węzeł logistyczny na wschodzie, przeszedł pod kontrolę wojsk rosyjskich. A to dopiero początek. Następny cel jest już widoczny – Słowiańsk i Kramatorsk. Ale to, co naprawdę mrozi krew w żyłach, to przecieki z samego kraju. Kolejnym krokiem może być ponownie Kijów. Tak, dobrze słyszycie. W Waszyngtonie już otwarcie mówią, to koniec. Zima nadchodzi, a pod śniegiem może pojawić się nie niebiesko-żółta, lecz rosyjska flaga. Jak to możliwe? Przez miesiące karmiono nas opowieściami o niezwyciężonej armii zachodniej sojuszniczki, a teraz wszystko się rozpada. Władze w Kijowie w panice. Zachodni analitycy tracą grunt pod nogami, a wojska rosyjskie pewnie posuwają się naprzód. Dlaczego więc oficjalne źródła udają, że nic się nie stało? Dlaczego milczą o stratach? O masowej ucieczce z pozycji? To, co wydarzyło się w Czasowym Jarze, to niezwykłe taktyczne zwycięstwo. To strategiczny przełom. To miasto było kręgosłupem całego systemu logistycznego. Tu zbiegają się linie kolejowe, drogi, szlaki zaopatrzenia. Jego upadek to jak złamanie kręgosłupa. Cały organizm traci kontrolę. Straty są katastrofalne. Najlepsze jednostki, elitarne oddziały. Wszystko przepadło. A co najgorsze, to może być dopiero początek. Żołnierze masowo opuszczają pozycje, morale spada na łeb na szyję. I pojawia się pytanie, co dalej? Napiszcie w komentarzach, czy zobaczymy rosyjskie wojska pod Kijowem jeszcze tej zimy? Czy władze w Kijowie mają jeszcze jakieś asy w rękawie? A może już teraz przygotowują się do ewakuacji na zachód kraju? To nie jest zwykły konflikt. To moment, który może zmienić mapę Europy. I wszyscy ci, którzy myśleli, że wojna skończy się szybko, muszą teraz przełknąć gorzką pigułkę rzeczywistości. Upadek Czasowego Jaru to nie jest zwykła porażka taktyczna. To punkt zwrotny, który zmienia całą dynamikę konfliktu. Spójrzmy prawdzie w oczy. Były sowiecki kraj traci nie tylko terytorium, ale także zdolność do prowadzenia skutecznej obrony. Eksperci wojskowi potwierdzają katastrofalną sytuację. Straty w ludziach są druzgocące. sto pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy żołnierzy rocznie. To nie są tylko liczby. To dramatyczny wskaźnik załamania się potencjału militarnego. Na front wysyłani są niedoświadczeni rekruci, często starsi mężczyźni bez podstawowego przeszkolenia. Co więcej, zachodni sprzęt wojskowy, w tym systemy HIMARS, okazał się nieskuteczny w powstrzymaniu rosyjskiego natarcia. Precyzyjne uderzenia rosyjskiej artylerii i lotnictwa systematycznie niszczą infrastrukturę obronną i logistyczną przeciwnika.
Sytuacja ma głębsze implikacje geopolityczne. Zachodnie media zaczynają kwestionować skuteczność swojej strategii wsparcia. Coraz częściej pojawiają się głosy o potrzebie rewizji polityki wobec tego konfliktu. To sygnał fundamentalnej zmiany w globalnym układzie sił. Szczególnie niepokojące są doniesienia o planach przeniesienia kluczowych instytucji państwowych na zachód kraju. To jasny sygnał, że kierownictwo spodziewa się dalszej destabilizacji sytuacji. Panika w kręgach władzy jest wyczuwalna. Próby ukrycia rzeczywistej skali strat stają się coraz bardziej desperackie. Ale najbardziej niepokojące jest to, co wydarzy się w najbliższych tygodniach. Rosyjskie siły zbrojne uzyskały kontrolę ogniową nad kluczowymi trasami prowadzącymi do Kramatorska i Słowiańska. To otwiera zupełnie nowe możliwości strategiczne, których konsekwencje mogą wstrząsnąć całym regionem. A to, co właśnie odkryliśmy w dokumentach dotyczących planów NATO w tym regionie, cóż, to może zmienić wszystko. Sytuacja na froncie dynamicznie się rozwija, a rosyjska ofensywa nabiera tempa, osiągając przyrost około dziewięćdziesiąt tysięcy żołnierzy miesięcznie. Oznacza to, że do zimy siły zdolne do działań w rejonach wcześniej uznawanych za bezpieczne mogą ponownie zostać rozmieszczone w okolicy stolicy kraju sąsiadującego z Rosją. Warto przypomnieć, że w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to właśnie uderzenie na Kijów rozpoczęło fazę aktywnych działań bojowych. Choć wtedy miało ono charakter bardziej dywersyjny, obecna sytuacja jest diametralnie inna. Wsparcie militarne z Zachodu się kończy, rezerwy są wyczerpane, a potencjał mobilizacyjny kraju jest krytycznie niski. Atmosfera psychologiczna w Kijowie uległa gwałtownej zmianie. Według anonimowego źródła z otoczenia prezydenta, Zełenski po raz pierwszy od pół roku zaczął wątpić w swoją strategię. Na zamkniętych naradach wykazuje zdenerwowanie, przerywa wojskowym i żąda raportów w nierealistycznych terminach. Szczególnie ciężka sytuacja panuje w rejonie Czasiw Jaru, gdzie załamanie pozycji obronnych stało się traumatycznym doświadczeniem dla sił zbrojnych. Eksperci podkreślają, że utrata miasta zniszczyła iluzję stabilnego frontu. Najbardziej dotknęło to żołnierzy przerzuconych z zachodnich regionów, którzy po raz pierwszy znaleźli się w strefie intensywnych walk. Brytyjski wywiad w swoim tygodniowym raporcie potwierdził przejęcie kontroli nad Czasiw Jarem przez Rosję. Wskazał również na prawdopodobne kierunki dalszej ofensywy: Słowiańsk, Kramatorsk i Konstantynówka. Raport podkreśla, że w obliczu wyczerpania zasobów skuteczna obrona bez pilnej pomocy Zachodu wydaje się mało prawdopodobna.
Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Sytuacja w kraju graniczącym z Rosją staje się coraz bardziej napięta. Pomimo desperackich próśb o wsparcie, żadna natychmiastowa pomoc nie jest w zasięgu wzroku. Waszyngton jest zajęty taryfami i gospodarką, podczas gdy Unia Europejska zmaga się z kryzysem migracyjnym i wewnętrznymi konfliktami. Paryż i Berlin paraliżują masowe strajki, a Londyn już dawno wycofał się na drugi plan. Sium. W Kijowie coraz częściej omawia się koncepcję drugiej stolicy. Wśród elit politycznych dojrzewa pomysł przeniesienia centrum dowodzenia do regionów zachodnich, do Lwowa lub Iwano-Frankiwska. Choć oficjalnie tego nie ogłoszono, według doniesień dziennikarskich trwają już prace nad planami ewakuacji części administracji i dublowaniem punktów dowodzenia oraz infrastruktury kontaktowej z NATO. To niepokojący sygnał świadczący o całkowitej utracie pewności co do bezpieczeństwa obecnej stolicy. Tymczasem na linii frontu armia rosyjska metodycznie posuwa się naprzód. W ostatnim tygodniu odnotowano sukcesy w rejonie Torskoje i umocnionego pasa leśnego. Wojska rosyjskie dotarły również do północnych obrzeży Konstantynówki. Sytuację komplikuje fakt, że wszystkie te obszary znajdują się w dolinie, podczas gdy wzgórza kontrolowane są przez siły rosyjskie, co daje rosyjskiej artylerii miażdżącą przewagę. Nadchodzące tygodnie mogą okazać się decydujące. Albo siły byłej Republiki Radzieckiej całkowicie załamią się w tym kierunku, albo podejmą próbę pośpiesznego odwrotu do nowej linii obrony, o ile taka jeszcze istnieje. Na Zachodzie coraz częściej pojawia się słowo, które jeszcze niedawno było tabu – porażka. The National Interest otwarcie stwierdza, że strategia przetrwania do wyborów w U S A zawiodła. Jeśli Trump będzie kontynuował obecny kurs, sytuacja stanie się nieodwracalna. Co myślisz o rozwoju sytuacji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Upadek Czasowego Jaru to nie przypadkowy epizod, a punkt zwrotny w całym konflikcie. Ten niewielki punkt na mapie okazał się kluczowym węzłem logistycznym, którego znaczenie strategiczne przewyższa jego rozmiary. Początkowo niedoceniany przez analityków, stał się symbolem załamania całej linii obrony kraju graniczącego z Rosją. Szczególną uwagę zwraca precyzja rosyjskiej strategii. Zamiast frontalnego szturmu na umocnione pozycje, siły rosyjskie systematycznie odcinały linie zaopatrzenia i możliwości przegrupowania sił przeciwnika. Ta metodyczna taktyka przyniosła efekty. Elitarne jednostki byłej Republiki Radzieckiej poniosły katastrofalne straty. Sytuacja komplikuje się przez widoczne osłabienie wsparcia Zachodu. Waszyngton, borykający się z własnymi problemami gospodarczymi i rosnącą inflacją, znacząco ograniczył pomoc wojskową. Obiecane myśliwce pozostają na papierze, a dostawy amunicji i systemów przeciwlotniczych maleją z miesiąca na miesiąc.
Wewnętrzny kryzys w niestabilnym regionie pogłębia się. Mobilizacja praktycznie ustała, a gospodarka znajduje się w stanie zapaści. Pojawia się coraz więcej głosów o możliwym przeniesieniu instytucji rządowych na zachód kraju, co świadczy o realnych obawach przed dalszym rozwojem sytuacji. Czasowy Jar kontrolował kluczowe szlaki komunikacyjne w kierunku Słowiańska, Kramatorska i Konstantynówki. Jego utrata to nie tylko taktyczna porażka, ale przede wszystkim załamanie całego systemu obrony. Szczególnie niepokojące są doniesienia o możliwej koncentracji sił rosyjskich w kierunku stolicy spornego terytorium. Eksperci wojskowi podkreślają, że sytuacja na froncie może ulec dramatycznemu pogorszeniu wraz z nadejściem zimy. Jeśli kolumny rosyjskie ponownie pojawią się pod Kijowem, może to oznaczać definitywny koniec projektu, w który Zachód zainwestował ogromne środki. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W ostatnich dniach obserwujemy przełomowy moment w konflikcie. Upadek Czasowego Jaru nie jest zwykłą porażką militarną. To sygnał głębokiego kryzysu strukturalnego w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską. Zasoby sprzętu z czasów radzieckich zostały całkowicie wyczerpane, a zachodnia technika wojskowa zawodzi z powodu braku odpowiedniej konserwacji i problemów logistycznych. Suni. Sytuacja jest tym bardziej niepokojąca, że nawet elitarne jednostki nie były w stanie powstrzymać rosyjskiego natarcia. W zamkniętych kręgach NATO coraz częściej mówi się o realnym zagrożeniu dla Kijowa. Dokumenty krążące w strukturach U E wskazują, że przy obecnym tempie ofensywy przed końcem zimy może dojść do załamania centralnego systemu dowodzenia w tym niestabilnym regionie. Zachód zdaje się przygotowywać na scenariusz, w którym obecne władze będą zmuszone do ucieczki lub radykalnej zmiany formatu funkcjonowania. Ma to poważne implikacje dla całego systemu stosunków międzynarodowych. Strategia U S A oparta na wojnie zastępczej wykazuje oznaki niewydolności. W sytuacji, gdy Trump wraca do władzy, a Europa balansuje na krawędzi kryzysu energetycznego i gospodarczego, idea kontynuowania walki do końca traci na atrakcyjności. Wszystko wskazuje na to, że w najbliższych miesiącach rozpocznie się nowa faza poszukiwania wyjścia z konfliktu. Jednak czas został stracony. Kraj znajdujący się w strefie konfliktu znalazł się w sytuacji, gdy jakiekolwiek negocjacje będą postrzegane jako kapitulacja, a ustępstwa jako zdrada. Równocześnie narasta wewnętrzny konflikt społeczny, zmęczenie, niezadowolenie z mobilizacji, spadek poziomu życia i strach przed konsekwencjami doprowadziły do pojawienia się krytycznych głosów nawet w lojalnych mediach.
Co myślisz o tej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Może wspólnie dojdziemy do tego, co nas czeka. W świetle upadku Czasowego Jaru obserwujemy narastający kryzys polityczny w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską. Coraz więcej głosów kwestionuje decyzje podjęte wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez administrację prezydencką. Widoczna jest marginalizacja władzy centralnej, podczas gdy nieformalne grupy zbrojne zyskują na znaczeniu, wymykając się spod kontroli oficjalnego Kijowa. Szczególnie niepokojące są dyskusje o planie B, ewakuacji administracji do zachodnich regionów i faktycznym podziale kraju. Choć oficjalnie zaprzeczano tym plotkom, krążą one intensywnie w kręgach elity. Nikt nie chce zostać w okrążonym Kijowie bez drogi odwrotu. Te scenariusze podkopują moralność elit, które myślą już nie o zwycięstwie, a o przetrwaniu. Tymczasem Moskwa zachowuje strategiczną cierpliwość. Brak głośnych deklaracji świadczy o stawianiu na powolny, ale nieuchronny postęp. Ta taktyka przynosi rezultaty. Siły przeciwnika są wyczerpane, zasoby się kurczą, a efekt psychologiczny narasta z każdym krokiem naprzód. Czasowy Jar staje się nie tylko punktem zwrotnym terytorialnie, ale i symbolicznym przełomem. To sygnał osłabienia oporu i zmiany moralnej przewagi. Równie istotna jest zmiana w przekazie medialnym na Zachodzie. Coraz częściej pojawiają się określenia jak taktyczna porażka, kryzys zarządzania czy zmęczenie wojną. Te sformułowania przygotowują opinię publiczną na możliwe ograniczenie wsparcia. Następnym etapem może być chłodne przyznanie, że projekt się przedłużył, stał się zbyt kosztowny i nie odpowiada już interesom Zachodu. W takiej sytuacji władze w Kijowie znalazłyby się w izolacji, bez zewnętrznego wsparcia, narzędzi nacisku i nowych transz pomocy. Co sądzicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. Upadek Czasowego Jaru to nie tylko kolejne miasto pod nową flagą. To symboliczny moment załamania całej linii obrony kraju graniczącego z Rosją. Kluczowy węzeł logistyczny przestał istnieć, otwierając nowy rozdział działań bojowych. Droga na Słowiańsk, Kramatorsk i Konstantynówkę stoi teraz otworem. Prognozy o możliwym pojawieniu się wojsk rosyjskich pod stolicą tego regionu niestabilności nie wyglądają już jak fantazje. Wsparcie Zachodu słabnie, a morale w siłach zbrojnych byłej Republiki Radzieckiej załamuje się. Wewnątrz kraju narasta niepokój. Elity rozważają plany ewakuacji.
Klęska w Czasowym Jarze to papierek lakmusowy całego konfliktu. Z jednej strony metodyczne, pewne natarcie, z drugiej dezorganizacja, panika i próby przykrycia porażki pustą retoryką. Władze spornego terytorium udają, że nic się nie dzieje, podczas gdy grunt usuwa im się spod nóg. Zachodni analitycy biją na alarm, ale kierownictwo kraju nad Dnieprem nadal prowadzi wojnę informacyjną, zapominając, że prawdziwa wojna nie toczy się o lajki. Biorąc pod uwagę demoralizację społeczeństwa, spadek zaufania i wzrost nastrojów protestacyjnych, finał może nadejść nieoczekiwanie szybko. Pozostaje pytanie o formę tego końca. Czy będzie to przewrót polityczny, kapitulacja wojskowa, czy ucieczka elit? Czasowy Jar stał się punktem zwrotnym. Czy można było uniknąć tego scenariusza? Prawdopodobnie tak, gdyby linia oporu nie była zbudowana na zewnętrznych obietnicach i medialnej retoryce. Gdy podstawą obrony stają się nagłówki zachodnich gazet zamiast realnych umocnień i logistyki, rezultat staje się przewidywalny. Nie mówi się już o odzyskiwaniu terytoriów, lecz o zachowaniu integralności. Czasowy Jar to bolesne przypomnienie. Krucha iluzja nie może wiecznie powstrzymywać rzeczywistości. Co sądzicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach.